Ostatnie miejsce na podium w plebiscycie Sportowiec Roku dwa tysiące dwudziestego zajęła bardzo utalentowana zawodniczka, która jest nadzieją ostrowskiego sportu i potrafi odnaleźć się w różnych dyscyplinach. To utalentowana piłkarka, która z powodzeniem rywalizuje również w zawodach lekkoatletycznych. Swoje sportowe predyspozycje prezentuje w kobiecej sekcji piłkarskiej Ostrovii Ostrów Mazowiecka i odnosi duże sukcesy rzucając oszczepem. Dumnie reprezentuje żółto-zielone barwy w kobiecej sekcji piłkarskiej na pozycji napastnika. W ostatnich jedenastu spotkaniach zdobyła czternaście goli. Dobre występy na boisku przykuły uwagę innych drużyn, co może niebawem zaowocować transferem do zespołu o większych ambicjach. Sukcesy piłkarskie nie są jedynymi. Młoda ostrowianka wzięła udział w Mistrzostwach Polski U szesnaście organizowanych w Słupsku, w których zajęła jedenaste miejsce w rzucie oszczepem w międzywojewódzkich Mistrzostwach Młodzików w Ciechanowie. Dalekim rzutem zapewniła sobie drugie miejsce i ustanowiła nowy rekord życiowy. Mowa o Amelii Skowrońskiej.
Witam serdecznie. Gratuluję Ci wielu sportowych sukcesów, gratuluję też wyników w naszym plebiscycie. Bardzo proszę, opowiedz nam o swoich dokonaniach sportowych, co udało Ci się osiągnąć w tym sportowym życiu w minionym sezonie.
No to na pewno w oszczepie drugie miejsce na Mistrzostwach Mazowsza i na Mistrzostwach Polski jedenaste miejsce, w, też w rzucie oszczepem.
Mhm.
No i w sezonie tak mieliśmy piąte miejsce w tabeli. No i też byłam na Mistrzostwach Polski młodzieżowych z drużyną z Warszawy. No tam się trochę nie udało, ale może za rok.
Ale to też jakiś sukces, jakiś krok w tej sportowej Twojej karierze.
No tak. Jednak doświadczenie też nowe.
Oczywiście, że tak. Jakie masz plany na przyszłość? Co na ten rok?
No to na pewno się rozwijać dalej. Dalej się rozwijać, tak?
Są planowane już jakieś starty?
Jeszcze nie.
Jeszcze na razie nic.
Mhm.
No, ten rok nie jest łatwy dla sportowców, prawda?
Mhm, to prawda.
Wiele imprez zostało odwołanych, także i, i, i w Twoich dziedzinach nie jest łatwo. Ale y, myślę, że planujesz na pewno jakieś tam starty, gdy coś się pokaże.
No tak, na pewno.
Y, treningi też przed Tobą.
Tak.
A jakie są Twoje marzenia sportowe?
Takie dalsze, no to kiedyś może gra w reprezentacji, no i w Ekstralidze też w piłkę.
Tego Ci bardzo serdecznie życi-, życzymy. Przed kamerą możesz podziękować, możesz kogoś pozdrowić. Zapraszam.
No to chciałam wszystkim podziękować, co oddali na mnie głos, wszystkim, którzy mnie wspierali, trenerom, trenerkom i dziewczynom z zespołów.
Dziękujemy za spotkanie.
Dziękuję.